Jak widzicie, zawsze wyłażę z ciągnika, jak zaczynam filmik. Czyli witam wszystkich swoich widzów w dzisiejszym odcinku. Taki będzie odcinek z siewu, z uprawy. Jak tutaj widzicie, ja tutaj nie orałem, mogę dawać wam słowo. Tylko stależowałem i teraz robię agregatem na pełną głębokość. Jak widać, tutaj mam już śrub nie ma, czyli agregat jest opuszczony na maksa. 60 jeżdżę dwójko. I co wam powiem, nawet ziemia głęboko się spulchniła. Gdzieś tu zobaczę, gdzie jest twardo. No, jeszcze tam głębiej bym wygrzebał, ale palec mnie boli. Do gdzieś jakieś, no, do 10 cm na pewno jest spulchniono. Dla roślinek wystarczy. Tutaj chodziły krowy, jak pamiętacie, w poprzednich filmikach. Posieję tu taki mały kawałek mieszanki zbożowej, czyli tam będzie przewaga owsa. I tam trochę obsieję. A resztę kawałek kukurydzy, niecały hektar kukurydzy będę siał. Gdzieś mniej więcej. Bo po co więcej? Bo może by się dla moich zwierzaków wystarczy. I trochę siana jeszcze im zrobię. Pytacie mnie często, dlaczego jeżdżę bez maski. Ze względu na to, że mi ona się trochę połamała. Ten telewizorek tylko kupiłem, bo to wiadomo, jak z ładowaczem się jeździ, zahaczyłem. I spadła mi tutaj bel z przyczepy. Więc na razie jeżdżę bez maski, bo i ten ciągnik by wymagał by już powoli remontu, czyli zrobić górę silnika, usuwać te przecieki. Ale na razie jeszcze chodzi, to niech chodzi. Ciśnienie oleju ma bardzo dobre. Że trochę ciutkę słabszy to słabszy, ale tutaj sobie na drugim biegu daję radę bez żadnego ale i zresztą ja i też szybko trójkami nie, trójko nie jeżdżę, ni tam czwórko, bo mi szarpie trochę i boli kręgosłup. A co tyle to mi wystarczy na te moje małe gospodarstwo. A wiadomo, kupić nową maskę, kupić to, to chodzi wszystko, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Że nie jest to za bardzo takie halo. Dobra, ja robię. Się rozplotłem.
Jak widzicie, ten ciągnik tego nie czuje. Jak widzicie, i zawrócić można bez problemu. Jak widzicie, siejemy, czyli ja sieję, wy patrzycie. Powiem wam tak, nie śmiejcie się tylko, tu jest siewnik konny, 30 jest brudna, ja wiem o tym, że jest brudna, nie musicie mnie mówić, bo części do myjki jeszcze nie przyjechały, dopiero w Hongkongu je ładują na statek. Chińczycy ostatnio do mnie dzwonili niedawno, że załadują ci części do myjki przyjdą i będzie rolnik Staś miał czysty ciągnik. Powiem tak, że no tak jak ja mam małe gospodarstwo, to tego siewnika wystarcza mi. Kiedyś miałem robić do niego agregat, ale mówmy szczerze, to jest 56 rok produkcji, więc Ja wiem, czy warto, trochę przesmarowałem. A wiecie co, ja nim kiedyś nawet kukurydzę siałem, nawet buraki koniem jeszcze. Tu go można przestawić, nie? O, tu jest taki trybik, o tutaj widać, go się nie chce mi tu zdejmować. I trzeba go przestawić, o właśnie tą dźwigienkę, widzicie, widzicie, tą dźwigienkę. Przestawić tutaj na dół, na ten otworek. I wtedy będą się kręcić w ten sposób, nie? Raczej tak by to nazywać, no wałeczki wysiewające będą się kręcić w ten sposób. I później tą dźwigienkę się opuszcza na sam dół i mamy siew górny. Oczywiście można posiać nawet kukurydzę, nawet buraki kiedyś koniem nim siałem, nie? Postępne i bardzo dobrze mi to wychodziło. Ja sieję trochę gęściej, żeby to lepiej było. Ja wiem, czy dobrze, czy licho, ile ja sieję dokładnie na hektar, to ja wam tego nie powiem. Ponad 200 kilo bynajmniej. Może nawet i 250. Ale to tylko moja ziemia i mój... Ja tak robię, wy tak nie musicie. On trochę wąski ten siewnik, ale co zrobić? Ja bynajmniej kupował drugiego nie będę. Mamy go od wujka. Wujek sobie nim siał na niewielkim gospodarstwie. Teraz mają potężne gospodarstwo, a wpierw mieli małe. Przerobiony na ciągnik. Wiecie co? Wspomaganie to jest świetna sprawa do takich małych ciągników. Bieg mnie trochę nie załącza. Trzeba było skrzynkę przejrzeć. Ale na razie. Mankamentem tego siewnika jest to, że jak się zawracamy, to przy opuszczonym siewniku, żeby nie cofnął nam do tyłu, bo te lejki może pozatykać tutaj i nie będzie nam siało. A tak to sam sieje. Kiedyś musiałem za nim biegać, ale to trochę przedłużyłem te lejki i teraz nie muszę. Dobra, siejemy. Ja wiem, że mam głos nie za ciekawy, ale ojej.
Jakiś kolega mnie pytał, co do prędkości siewu, że te koła muszą iść tak, jak konie idą, czyli wolno. To nieprawda, kolego. Tu możesz jechać i szybciej, i wolniej, i zawsze posieje. Słychać mnie? Myślę, że słychać. Słuchajcie, kiedyś miałem jakiś siewnik pożyczony od kolegi. Nie pamiętam, wiem, że jakiś polski. To czy z górki, czy pod górkę nie chciał siać. Chyba z górki. To takie pasy były. A ten siewnik sieje zawsze. Dobra, resztę wam powiem w następnej części filmiku. I co Kuba powie do kamery?
Ciągnik.
Co ja robię?
Ty mieszankę wysypasz.
Sieję. Dobra, w dzisiejszym odcinku jeszcze tutaj dokończymy ten siew. Tutaj sieję tak dla zwierzaków. I dodaję trochę tego, trochę życicy jednorocznej. Jeszcze dorzucę na to wykę. Jak Kuba, dobrze się sieje? Powiedz, powiedz. Powiedz hello dla widzów. Powiedz dla widzów coś. No.
<laughs> Dobrze.
Dobrze. Dobra. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Jak widzicie, siewnik niby konny, ale daje rady, nie? Tam dalej będzie kukurydza. Dobra, na razie wam. Siema. Pomachaj ręką. No, siema, siema. No. I jeszcze nie zapomnijcie o komentarzach pod filmem. Bardzo lubię je czytać i staram się każdemu odpowiedzieć. No i naprawdę, na razie wam. Wszystkiego dobrego. Cześć.